No i lecimy z kolejnym materiałem z Zapytaj Jankesa. Dzisiaj będę czytał z telefonu. Zrobiłem sobie tu taką listę waszych pytań i będę odpowiadał po kolei. Dobra, pytanie od Jana. Mój plan treningowy wygląda tak. We wtorki ćwiczę klatkę i biceps, w środę biegam, czwartek plecy i barki, w piątek biegam, a w sobotę reszta. Czy według Ciebie dobrze robię? Michale, robisz zajebiście. Nie no, tak na poważnie. Nie wiem, troszeczkę za mało napisałeś, jeżeli chodzi Ci o samo połączenie, że we wtorek ćwiczysz klatkę i biceps. Spoko, fajne połączenie. Na pewno wybieram przy klatce zawsze biceps niż triceps, ze względu na to, że przy klatce już pracuje lekko triceps, więc wolę go zaangażować na oddzielnej sesji. Jeżeli w środę biegasz, w czwartek plecy i barki, w piątek biegam, w sobotę reszta. Jak najbardziej jest to ok plan, możesz tak trzymać, możesz tak ćwiczyć, tylko teraz kwestia tutaj ćwiczeń, nie wiem jakie tam stosujesz, no ale to już nie napisałeś, więc pominiemy. Pytanie od Łukasza. Cześć, jak robisz progres siłowy na full body workout? Co ile dokładać ciężarki? Co tyle, ile dasz radę. A tak na poważnie. No progres. Jak sam napisałeś, z serii, z treningu na trening powinieneś dokładać obciążenie. 1,5, 2,5 kg i starać się wykonać tą samą ilość powtórzeń. Jeżeli nie wykonasz, to po prostu na następnej sesji próbujesz zrobić tym samym ciężarem z określoną liczbę powtórzeń. Progres siłowy, jak robić? No mówię, z treningu na trening dokładaj sobie po 1,25 na przykład kilograma, zależy na jakie ćwiczenie, czy to jest biceps, czy klatka. Na klatkę możesz spróbować 2,5 kg dołożyć, czy to jest początkowy jeszcze etap, czy już zaawansowany, wtedy ten ciężar wiadomo idzie troszeczkę wolniej, ale aby cały czas notować sobie progres, no musisz dokładać ten ciężar. I w full body workout, tak samo jak w splicie, masz wyznaczone ćwiczenia i w nich staraj się zwiększać po prostu z treningu na trening obciążenie. Teraz pytanie od Ani, troszeczkę dłuższe. Hejka Mariusz, mam pytanie, co sądzisz na temat tabaty? Wszędzie czytam, że jest to 4-minutowy trening, jednakże na zajęciach fitness trwa ona 50 minut. Czy to nie jest za dużo i czy potem mogę zrobić sobie jeszcze na przykład parę ćwiczeń na brzuch, a może lepiej wykonywać tabatę w dni nietreningowe, ale wtedy wyszłoby na to, że nie mam dni na regenerację i ćwiczę 7 razy w tygodniu.
Droga Aniu, zajęcia. Dla mnie zajęcia zawsze były jedną wielką zagadką. Jak ktoś lubi, spoko, ale Tabata, no wiadomo, to są instruktorzy, prawda? Nikt instruktorowi nie zapłaci za 4 minuty zajęć, tak samo jak trenerowi za trening, który trwa 5 minut. Są zajęcia przeznaczone, są godziny i najkrótsze zajęcia przeważnie tam są jakieś interwałowe, 15-minutowe, ale przeważnie trwają pół godziny, godzinę. No i <clears throat> sorki się napiję. No i teraz trenerzy dobierają przeważnie tak ten trening, aby zajmował on 50 minut. <clears throat> I nie do końca na pewno ćwiczcie cały czas <clears throat> na poziomie tabaty, bo na pewno przez 50 minut nie bylibyście w stanie ćwiczyć aż z taką intensywnością. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o tabatę, twoje pytanie, to tak, tabata trwa 4 minuty. To jest taki trening docelowy, który się uważa za pod pojęciem tabata. A godzinne to są bardziej zajęcia pod postacią tabaty. Jeżeli chodzi o trening, później ćwiczysz jeszcze brzuch, tak? No, sam trening brzucha nie nazwałbym tutaj jakimś takim trening obciążającym, więc jeżeli wykonywałabyś go w jeden dzień, a brzuch robiła w drugi dzień, to nie ma to żadnego problemu, możesz ćwiczyć te 7 razy w tygodniu spokojnie. Mówię, brzuch tutaj jest, wypada co drugi dzień, co drugi dzień jakaś ta tabata, jak najbardziej ok. Jeszcze jedno pytanie od Ani. Mariusz, co jest lepsze po krótkim treningu brzucha? Tabata czy cardio na bieżni? Po krótkim treningu brzucha myślę, że to by było skuteczne i to. Zależy też, jaki masz cel po prostu, ale ja myślę, jestem bardziej zwolennikiem krótkich, intensywnych ćwiczeń, czyli tutaj tabatę możesz jak najbardziej zastosować po krótkim treningu brzucha. Pytanie od Maćka. Na czym polecasz smażyć kurczaka? Ale najlepiej na pamie, na oleju kokosowym, na smalcu. Tak, dobrze słyszysz, na smalcu i na maśle klarowanym. To są najlepsze tłuszcze tutaj według mnie do smażenia i z nich bym tutaj bazował, jeżeli chodzi Ci o dodawanie tłuszczy do smażenia mięsa. Aha, jeszcze jest dalsza część pytania. Olej oliwa. Jak wliczać to do bilansu, jak jestem na redukcji? No po prostu tyle, ile dodajesz. Jeżeli dodajesz łyżkę na przykład tam, nie wiem, oleju kokosowego, no to wliczasz jako 10 gramów tłuszczu, prawda, do posiłku. Tak samo jakbyś ją dodał po prostu na potrawę, tak samo ją wliczasz, bo mięso to prawda, Sorry, wciągnie wszystko, więc tutaj nie ma jakiegoś większego porównania. Wliczasz to normalnie w bilans całodzienny. Pytanie od Dawida. Witam mistrzu, mam takie pytanko. Głównym produktem węgli w diecie jest ryż basmati i gotowane ziemniaki. Jakie są jeszcze tego zamienniki? Boże. I ty tak serio? Tylko na tych dwóch składnikach bazujesz cały czas? Nic więcej nie jesz? Jeżeli chodzi o węglowodany? Nie no, masz taką szeroką gamę produktów. Ryże różne, kasze, płatki, mąki, orkisze, na przykład gryczana, nawet bezglutenowa, płatki owsiane, gryczy, jaglane, kasza gryczana, jaglana, co tam jeszcze, makaron orkiszowy, żytni, śmiało możesz wrzucać, ziemniaki, bataty, ryż, basmati, paraboliczny ewentualnie, no ale najlepiej dla mnie basmati, brązowy, jaśminowy, dziki. No masz naprawdę taką szeroką, szeroką gamę produktów, dlatego nie wiem, kto ci to powiedział albo dlaczego opierasz się tylko na dwóch produktach. No jest to naprawdę masakra, masakra. Możesz, mówię, korzystać ze wszystkich produktów. I to jest, nie pogorszy ci to efektów, a nawet jeszcze lepiej wpłynie dla organizmu, bo będziesz miał jakiś cały czas jakby tutaj inne źródła makroskładników dla organizmu i mikroelementów. Dobra, kolejne pytanie, Kamil. Kreatynę bierze się codziennie, czy tylko w dni treningowe? Różne szkoły są, może powiem w ten sposób. Jeżeli chodzi o moją, ja polecam brać nie w żadnych cyklach, tylko brać całorocznie i stosować ją przed treningiem i po treningu, ewentualnie jedną porcję po treningu. W dni nietreningowe ja nie stosuję. Jeżeli chcesz, możesz wrzucić 5 gram na przykład rano i w dni treningowe na przykład 5 przed i 5 po treningu. Ale tak jak mówię, ja jestem zwolennikiem, aby brać tylko w dni treningowe i tylko około treningowo. No i ostatnie pytanie mam od Patryka. Patryk pyta. Mam pytanie, dlaczego nie powinno się robić przysiadów z podkładkami? O, bardzo dobre pytanie. O tym by pasowało też może nagrać jakiś oddzielny materiał. Ogólnie, jeżeli chodzi o podkładki, może powiem w ten sposób, często możecie zobaczyć, niektóre osoby nie są w stanie wykonać pełnego przysiadu. To jest najczęściej związane z przykurczami tutaj łydki. Mają straszne przykurcze, mają słabo rozciągniętą po prostu tutaj tą część i nie są w stanie zejść poniżej na przykład nawet kąta 90 stopni. Jeżeli schodzą niżej, albo przechylają się do tyłu, albo nawet lecą do przodu. Wtedy te podkładki powodują podniesienie lekko pięty do tyłu, do góry i te osoby są w stanie zejść po prostu niżej naturalny ruch.
Jednak nie polecam tego stosować jakby tutaj na stałe, ze względu iż jak nie masz tego problemu, to możesz się właśnie w ten sposób go nabawić, gdyż cały czas mięsień będzie miał przykurczony. Jest to alternatywa dobra, na przykład podczas budowania masy od czasu do czasu włączyć, ze względu na niby teorię, że jesteśmy w stanie zaangażować bardziej czwórki, skupić się na czworogłowych uda, jednak też pod względem, że pięty są uniesione, występuje duży nacisk na kręgosłup. Na pewno jest większy nacisk, więc tutaj no, są zalety i są wady. Dlatego od czasu do czasu ja bym to zastosował i sam stosuję nawet, ale na stałe nie polecam. I tak samo osoby, które zaczynają swoją przygodę i tak jak już wspomniałem, mają przykurcze tutaj łydki i stosują te podkładki, bo nie są w stanie wykonać pełnego przysiadu, to też im radzę się skupić na tym najbardziej, rozciągać się cały czas, rolować, aby jak najbardziej to zniwelować ten problem i przechodzić stopniowo do pełnych przysiadów bez podkładek. Bo mówię, na dłuższą metę nie prowadzi to do niczego dobrego, dlatego staramy się tego raczej wystrzegać, wprowadzać sporadycznie, a jeżeli już musimy, to stosujemy, ale musimy zadbać, aby zniwelować to wszystko. Czyli kładziemy na to największy nacisk, rozciągamy się, rolujemy, aby później już móc wykonać pełen przysiad bez tych podkładek. No i mam nadzieję, że odpowiedziałem w miarę konkretnie na te pytania, że zrozumieliście. Jeżeli możecie, proszę Was, udostępnijcie ten materiał, dajcie jakąś łapkę, dajcie jakiś komentarz na dole z kolejnymi pytaniami, żebym po prostu wiedział, że przydają Wam się te pytania, odpowiedzi są tutaj w miarę konkretne. Jeżeli nie, piszcie, co byście zmienili. No i czekam na kolejne pytania i będę dalej nagrywał. Także pozdro.